Z Ewangelii według świętego Łukasza. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Całe nasze ludzkie doświadczenie mówi nam, że być miłosiernym to za trudne, że nie potrafimy czynić dobrze tym, którzy nam czynili źle, wybaczać tym, którzy nas skrzywdzili, okazywać miłość tym, którzy okazali nam nienawiść. Tymczasem Jezus pokazuje nam zupełnie inną perspektywę. Nie musisz kochać nieprzyjaciół swoją siłą. Nie musisz wybaczać swoją siłą. Nie musisz czynić dobrze swoją siłą. To Tobie wpierw wybaczono, to Tobie wpierw uczyniono dobrze, mimo że nie zasłużyłeś. Ale widząc to, jak Ciebie potraktowano z miłością i z miłosierdziem, możesz nauczyć się od Boga, że tak wielki cud, cud wybaczenia i kochania jest możliwy. I skoro nauczysz się tego od Boga, sam będziesz tak czynił. Potrzebujesz tylko spojrzeć w Jego kierunku i odkryć, jaki był dobry dla ciebie. Do zobaczenia jutro.